Ukryte zło czai się pod powierzchnią Mondstadt. Ponownie wyślę nocnego kruka i odkryję prawdę.
Moim celem jest działanie w twoim imieniu, moja pani.
Zauważony. Namierzono. Rozkazuję ci, śpij w imieniu Imperium Wiecznej Nocy. Rozproście się, moi fatalni wrogowie. Przyjmij swój wyrok. Oko sądu przepowiedziało moje wieczne zwycięstwo. <laughs> Dlaczego tu jesteś? Samotnie wydam wyrok.
To już nieważne, podpaliłam je. Użyj błyskawic!
Zatem, zwykły śmiertelniku, pragnę użyć mojego gromu zemsta.
W imię mojej pani. A więc chcesz, żebym pobierał twoją pensję od gildii?